Siemanko, cześć i czołem, z tej strony Pablo Orlikowski. E, Za mną znajduje się street food, e, bad dog, hot dog, U F O burger, U F O lody. Damian ogłosił, że za miesiąc, czy do końca listopada bodajże chciałby zamknąć swój tutaj lokal, gdzie moim zdaniem ludzie chyba jeszcze nadal nie wiedzą, co tutaj jest w środku, bo są nie z tej ziemi hot dogi, nie z tej ziemi U F O burgery i U F O lody. Słuchajcie, tutaj jest filmik, e, który właśnie zrobiliśmy jakiś czas temu, a dzisiaj jest premiera, e, na YouTubie. Mam nadzieję, że zobaczycie, jak to wygląda i mam nadzieję, że skosztujecie. Może jeszcze Damian się nie zamknie. Zapraszam Was do nowego odcinka. E, tutaj w bio, tak samo w-, na Instagramie oraz na YouTubie, e, cały film znajdziecie. Słuchajcie, Bad Dog, Hot Dog pod, pod marketem czerwonym. Tutaj znajduje się naprawdę dobre żarełko. Przyjdźcie, zobaczcie i sprawdźcie to.
Słuchajcie, chciałbym, żebyście jeszcze również to udostępniali wszędzie, gdzie się da. E, niech się to, ten lokal nie zamyka. E, spróbujcie, e, ocencie sami. No i oczywiście dajcie też komentarz pod jakimś, e, pod filmem, udostępniajcie go. Niech idzie weter. Trzyma się, trzymajcie się, hej!